This time, baby, I'll be bulletproof. This time, baby.
Siemaneczko, moje ziomeczki, ja jestem Krzysiu, witajcie w modyfikacji o nazwie, już na pewno większość z was zna, dam sobie super płaski. Ta modyfikacja nazywa się MILENAIRE, czyli jak sama nazwa wskazuje. No i co ta modyfikacja nam daje? Wioski, na których ogółem musicie utrzymywać tak jakby wioski, dawać im materiały i tym podobne, ale to musicie trochę zaczekać, bo jak widzicie, świat mi się ładuje. Ale jak nie macie materiałów, tak i tak nic wam się nie stanie. No i jak będziecie z tymi takimi handlować, zaraz wam wszystko wytłumaczę. No to ten, na pierwszy rzut oka polubią was. Na pierwszy rzut oka wyświetliło się Clay Cut World, czyli MILENAIRE, jest tu wszystko. Wioska jest, ale to nie są takie normalne wioski NPC, jak widzicie. Biały Mechal, jakaś wioska będzie aktywna, to nie ta wioska. Ogółem trzeba je poszukać. To jest wioska villagerów, jak widzicie. Tu sobie ładnie chodzą. Nawet trochę duża ta wioska jest. Chyba to, jak się to nazywa, powiększa te wioski, ale do końca nie wiem. No i sobie tak musicie biegać po mapie, no i szukać. Jak widzicie, na stówę mam moda zainstalowanego. Zaraz wam wszystko tutaj pokażę. I tutaj, i tu macie wszystkie z modyfikacji rzeczy, jak łuk i tym podobne. Dobra, to co? Będziemy musieli poszukać jakiejś wioski. Tak. Ogółem wolno tak po całej mapie tak sobie latać. Na pewno na jakąś znajdziemy, bo aż taki trud w poszukiwaniu tych wszystkich nie ma, tych wiosek, tym podobne. O, jak widzicie, tutaj zaraz po wiosce villagerów znalazłem jakąś inną wioskę. Ta wioska zaraz powinno mi się na czacie wyświetlić, że znalazłem jakąś wioskę, a jak się nie wyświetli, to po prostu nie wiem. Tu jak widzicie, zrobili sobie kopalnię, ale to jest teren super płaski, tak więc tu nie mogą chyba kopać. Sama nazwa na to wskazuje, że to jest teren super płaski. Tu jak widzicie, macie wioskę, o której musicie ogółem dbać. Tutaj macie takich jakby już wybudowanych villagerów. Tutaj na razie w skrzyniach nic nie mają. Zamknięta skrzynia, czyli nic nie możecie z niej brać. Tutaj macie jakieś Apchi, Mechisen. Nie wiem, takie dziwne mają nazwy. Tu jak widzicie mają jakąś... To jest chyba otwarta skrzynia. No i tak.
To jest nasz rolnik, który sadzi sadzonki. Tutaj zaś robią jakieś takie ten. No i zaraz wam wszystko zaprezentuję. Tutaj jest takie coś, twój status obcy. No i jak będziecie im podawać różne rzeczy, on handluje z graczami, czyli kupuje od nas żelazo i tym podobne. Zaraz mogę wam to udostępnić. Dajmy na to, bierzemy dwie sztabki żelaza, no i po prostu im to sprzedajemy, a za to dostajemy dukaty, czyli takie srebrne pieniążki lub takie żółte. Różne są tutaj pieniądze. Może nawet od nas drewno kupić. Nawet mogę wam to zaprezentować. Jak widzicie, na pewno się zdziwiliście, ale to jest wódz całej wioski. No i co? No i tutaj po prostu, jak widzicie, za drewno wszystko tutaj ogółem już mają. I tu gdzieś w skrzyniach powinno się te moje drewno znajdować. Chyba to jest w tej skrzyni. O, widzicie? Zamknięta, nie mogę w ogóle je brać. To jest całe drewno. Tu jeszcze mogą sprzedawać piaskowiec, sobie im damy. Zapraszam dzisiaj na mój serwer, wielkie otwarcie. Jak widzicie, oni to wszystko kupują. Tutaj dajmy na to glinia. To im jeszcze jakby damy. Ogółem możemy tu z nimi handlować. I za to dostajemy pieniądze. Widzicie? Uhandlowałem to. I tutaj wszystkie itemki się znajdują. To jest moje drewno, tak. Tutaj wszystkie ity się znajdują, które handlowaliśmy. No i tutaj mamy popularnie dzieci siły zbrojne, atak 36. Potrzebują bruku, czyli bardzo dużo kamienia do budowy. To sobie zaraz im to damy jakby. I tu bruk 12 na 12, glina. To najwięcej potrzebują, coś mi się zdaje. No i ogólnie jak będą mieli bardzo dużo materiałów, no to zaczną budować, no i będzie fajnie. Tutaj jak widzicie wszystko i za to dostajemy takie pieniążki. Mamy deski, mają te 8 budynków. No chyba już całe potrzebne rzeczy mają, jak tak mi się coś zdaje. No i oni później zaczynają się rozbudowywać. Tu jest, widzicie, mam nadzieję, że polubiłeś handel z nami, życzymy miłego dnia. Tutaj nawet będziemy mogli spełniać ich różne takie oczekiwania. Tu jest druga wioska, taka sama.
No i co tutaj mówić? Tutaj chyba jest gdzieś budowniczy, jak widzicie z moich rzeczy, których ich dałem, buduję. Wiem, nie wiem, czemu on tak rusza tą głową, ale naprawdę fajnie oni budują. To chyba jest farma, jeżeli się nie mylę. Tu są slajmy, zaraz sobie ogółem wyłączymy na pokojowy, żeby im one nie przeszkadzały. Jak widzicie, normalnie oni sobie tu chodzą, to jest willa, popularność 10, mają bardzo i pracują od samego rana, wszystko tutaj. No i jak widzicie, twój status ulubiony handlarz, witaj ponownie Wermix, co się sprowadza do handlu z nami. Dostępne chotni, budowa twojego dipu będzie niebawem, czyli zbudują mu jakby domek. No i co oni tutaj jeszcze tak najwięcej chcą? No i jak będziecie im tak ciągle dawać jakieś rzeczy, no to oni to jakby będą kupować, no i ogółem będą się rozbudowywać. No i widzicie, tu gdzieś w drugiej skrzyni to powinno być. Chyba to jest w tej skrzyni. Ta skrzynia jest... Nie, oni już wzięli te rzeczy. No i widzicie, oni sobie tutaj stoją, a on sobie tutaj buduje. Jak widzicie, chyba on chce tutaj na serio to wszystko rozbudować, bo to pięknie, fajnie to wygląda nawet. Tak więc ta modyfikacja przedstawia nam wioski, jak mówiłem, a jak nią pobrać. Tak więc wchodzicie, ja mam teraz gram na Minecraft Zyczu, tak więc mil tylko wystarczy wpisać i wam się wyświetli mod na wersję 1.5.1. Tak więc zapraszam też na mojego serwa, a w następnym odcinku będzie podane, jak ogółem robić ten, jak to pobrać wszystko, bo trochę osób może nie wiedzieć. No ale wszystko wam powiem, nic się tam nie musicie przejmować, że nie będziecie umieć. Widzicie? No i tutaj powinno się, to jest pełna skrzynia, to więc tutaj się w drugiej zgromadza. Widzicie? Jestem przyjacielem wioski. Tak więc cały z góry on sobie tu buduje. Tak cały mod wygląda. Jeżeli chcecie więcej modyfikacji, możecie mi pisać na PW lub na Skype'ie. No jakby ktoś mnie pytał na Skype'ie, jak tutaj zbudować coś lub tym podobne, no to z chęcią mogę wam to powiedzieć i jak to pobrać. Tak więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się ziomeczki. Zapraszam dzisiaj na otwarcie mojego serwera o godzinie 19. Tak więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się ziomeczki, do kolejnego odcinka, do zobaczenia, czołem, no i cześć.